Ci, co się znają, wiedzą, że na bricoman kropka p l kupisz teraz wiertarko-wkrętarkę DeWalt z dwoma akumulatorami za sześćset czterdzieści dziewięć złotych. Więcej na bricoman kropka p l. Bricoman. Znamy się.
Pepsi będzie spoko?
Spoko, jeśli zamiast tego, co zwykle, wolicie znacznie więcej. Zamiast dążenia do perfekcji, smak letnich spontanów. Zamiast napinki na zwycięstwo, smak pierwszych sukcesów. Na maksa! Zamiast podążania za kimś, smak imprez w waszym stylu.
Pepsi jest totalnie spoko.
Sięgnij po więcej. Pepsi.
Co jest najczęstszą przyczyną bólu ucha? Wiele osób tego nie wie i stosuje środki łagodzące. Niestety, często bez efektu, bo dolegliwości są zwykle spowodowane przez zgromadzone w uchu drobnoustroje. Dlatego moim pacjentom polecam Acustone Alert o potrójnym działaniu. Acustone Alert powstrzymuje rozwój drobnoustrojów, łagodzi stan zapalny i pomaga udrożnić przewód słuchowy. Dzięki Acustone Alert można zapomnieć o bólu ucha naprawdę szybko.
Acustone Alert. Słuszny wybór na ból ucha.
Odkryj nowe cynamonowe płatki Cini Minis Churros. Super chrupkość, oryginalny kształt. Aż trudno im się oprzeć. Nowość Cini Minis Churros. Chrup jak lubisz.
Już od soboty w Lidlowych, czyli niskich cenach. Szklana waga łazienkowa do precyzyjnego pomiaru masy ciała. Jedynie za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nakładka z gumkami na materac lub kanapę, która chroni materiał, zapobiega odkształceniom i kamufluje już powstałe nierówności. Od osiemdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu. A do kuchni suszarka spożywcza trzysta pięćdziesiąt watów. Do suszenia grzybów, warzyw, mięsa, ryb i ziół. W supercenie sto trzydzieści dziewięć złotych. To, co kupiłeś online w Lidlu, odbierz w paczkomacie InPost. Bezpiecznie, wygodnie, gdzie i kiedy chcesz.
Gdzie szukać kasy, macie pytania? Z familijnymi jest do wygrania. Kupcie dwie paczki i z paragonem wejdźcie szybciutko na naszą stronę na familijne kropka p l. Tu osiągniecie wygrany cel. Familijne musisz chrupać i wygrać.
Nowy S U V Skoda Kodiaq. Gotowy na więcej komfortu i mocniejszy charakter? Jest tylko jeden sposób, aby się dowiedzieć. Nowa Skoda Kodiaq. Zachwyć miasto, podbij teren.
To będzie wielki powrót opryszczki na usta. No, co jest? Heviran Comfort? I to Max?
Oto nowy Heviran Comfort. Teraz w dwa razy większej dawce w jednej tabletce, w dawce Max. Heviran Comfort Max zmniejsza ryzyko nawrotu opryszczki nawet o siedemdziesiąt trzy procent. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Heviran Comfort Max. Silniejszy od opryszczki. Na maksa.
Witajcie w naszej bajce. Wiosną liczyli się tylko oni. Pamiętacie, jak ich pokochaliście?
Był ogień.
Czas wracać na Love Island.
Naprawdę?
Jeśli masz wszystko oprócz miłości, wbijaj na casting.
Dobra, już, już.
Love Island Polska kropka p l. To co, jedziesz z nami?
W kolejnym odcinku Polaków za granicą zawitamy na Bałkany, do pięknej, gościnnej i wyluzowanej Albanii.
Jest najwięcej kawiarni na mieszkańca w całej Europie. To jest byrek ze szpinakiem.
To jest miejsce pełne skrajności.
Wjazd na rondo polega na tym, że kto pierwszy, ten lepszy i tyle.
Jak wejdziesz do jakiegoś gospodarza, potrafią dziabnąć kozę i od razu robi się impreza.
Polacy za granicą. Albania. Dziś o dwudziestej drugiej w Polsat Play.
Szlachetny styl, inteligentne rozwiązania.
Nowy S U V Skoda Kodiaq. Gotowy na więcej komfortu i mocniejszy charakter? Jest tylko jeden sposób, aby się dowiedzieć. Nowa Skoda Kodiaq. Zachwyć miasto, podbij teren.
Delikatność, która zapewnia komfort i skuteczną ochronę. Raid, urządzenie elektryczne z płynem owadobójczym, pomaga zapewnić spokojny sen Twoim najbliższym, w czasie gdy sprawdzona formuła chroni przed komarami, ponieważ wszyscy potrzebujemy ochrony. S C Johnson.
Robota stoi, bo jesteś odwodniony? Słońce wyciska z ciebie ostatnie poty, a ty już nie dajesz rady? Nabierz mocy! Sięgnij po Jonolit Jony. Jonolit uzupełnia elektrolity, nawadnia i gasi pragnienie podczas upałów. Jonolit Jony. Moc elektrolitów. Od Oleofarm.
Uwaga uczniowie wszystkich roczników! Trwa szkolna próba generalna. Przygotujcie się na powrót z klasą. Od teraz w Biedronce czeka szeroka oferta dla uczniów i studentów. Praktyczne zeszyty, teczki z gumką i atrakcyjne przybory szkolne w biedronkowo niskich cenach. Dzielcie się wiedzą! Biedronka.
Pepsi będzie spoko?
Spoko, jeśli zamiast tego co zwykle wolicie znacznie więcej. Zamiast dążenia do perfekcji, smak letnich spontanów. Zamiast napinki na zwycięstwo, smak pierwszych sukcesów. Na maksa! Zamiast podążania za kimś, smak imprez w waszym stylu.
Pepsi jest totalnie spoko.
Sięgnij po więcej. Pepsi.
Dlaczego A P A P? To przecież nowy A P A P Intense, na naprawdę intensywny ból moich pleców. Patrz! To lek z dwiema substancjami. Jednocześnie zwalcza ból i stan zapalny jedną tabletką. A przy tym nie uzależnia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Boli intensywnie? Dlatego nowy A P A P Intense. I wiesz, działa ponad osiem godzin.
Czy podpaska może dawać naturalne uczucie komfortu? Oto nowa Naturella Ultra z włóknami o podwójnym działaniu, które wchłaniają płyn i utrzymują kształt podpaski. Poczuj komfort niezależnie od tego, co robisz. Naturella.
Ci, co się znają, wiedzą, że w Bricomanie mamy teraz przewód Y D Y P trzy razy półtora za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Kupuj też na bricoman kropka p l. Bricoman. Znamy się.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Scopolan Compositum.
Na program zaprasza sponsor Renault, producent Captura i Tech, hybrydy plug-in.
Na program zaprasza sponsor. Producent naturalnej wody Jurajska ze skał Jury.
Kiedyś byłem w związku, no ale po paru latach to się nie ułożyło. A to tak ze względu na pracę, na taki tryb, bo raz się pracuje w dzień, drugi raz w nocy było, no i niestety się skończyło. A teraz ja już wolę spokojnie.